Jednostki O S P z powiatów nowosądeckiego i gorlickiego otrzymały promesy na zakup nowych wozów ratowniczo-gaśniczych. Środki to dotacja z budżetu państwa przyznana przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Dobre wiadomości płyną do Małopolski. sześćdziesiąt dwa samochody, czterdzieści dwa samochody średnie, cztery samochody ciężkie i szesnaście samochodów lekkich. To bardzo dobry, dobra wiadomość dla całej Małopolski, dla małopolskich gmin, dla małopolskich ochotniczych straży pożarnych.
Nowe samochody trafią do sześciu jednostek z powiatów nowosądeckiego i gorlickiego.
Samochody te nie tyl-, to nie tylko wsparcie dla jednostek O S P, a dla wszystkich mieszkańców powiatu gorlickiego i nowosądeckiego, bo to im będą służyć, gdy zajdzie taka potrzeba. Dziś rozpoczyna się materialna realizacja wielkiego dzieła, jakim jest zakup nowych samochodów dla sześciu jednostek O S P. Zakupy te zapewnią komfort działań na co najmniej następne pokolenie strażaków.
My, strażacy Ochotniczych Straży Pożarnych, którzy swoją działalność wykonujemy społecznie, często kosztem życia rodzinnego, pracy zawodowej, dzisiaj możemy być dumni. Możemy być dumni, bo na nasze wyposażenie trafia nowoczesny sprzęt wart miliony złotych. Rekordowa liczba samochodów trafia do Ochotniczych Straży Pożarnych, podnosząc bezpieczeństwo w naszych małych sołectwach, w naszych gminach, ale również globalnie w skali całego kraju.
Wartość promes to dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Część tych środków to dotacja z M S W I A, część muszą dopłacić samorządy.
Ta kwota, która widnieje na promesie, to jest kwota, którą otrzyma poszczególne O S P i poszczególna gmina. Na tą kwotę składa się, to jest montaż finansowy, czyli część środków pochodzi z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, część środków to dotacja z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, a pozostałą część dopłacą i będą partycypowały samorządy.
Jest duża szansa na to, że nowe pojazdy uda się zakupić jeszcze w tym roku.
Kwestia fizycznego dotarcia samochodów do jednostek ochotniczych straży pożarnych w małopolskich gminach to jest kwestia zamówień publicznych. Z rozmowy ze strażakami O S P wynika, że część O S P jest już po przetargach, część na te przetargi czeka, no i kwestia wyprodukowania samochodu. Jak dobrze wiemy, jest z tym delikatny problem, ale tutaj jesteśmy wszyscy dobrej myśli i w tym roku te samochody powinny już trafić do małopolskich ochotniczych straży pożarnych.
A uroczystość wręczenia promes odbyła się w Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Nowym Sączu.